Dzień w Texas City zaczyna się normalnie, można powiedzieć jak zawsze. Jest kwiecień 1947 roku, prawie 2 lata od końca II wojny światowej. Wyobraź sobie poranek w porcie, gdy nagle dochodzi do wybuchu statku, w wyniku którego ginie blisko 600 osób, a znajdujący się w centrum wybuchu strażacy wyparowują. Siła eksplozji wynosi około 20% mocy niedawno użytej bomby atomowej na japońskie miasta Hiroshima i Nagasaki. Jak do tego doszło i czy można było tego uniknąć? Witaj na kanale Świat Katastrof, ja jestem Damian i zapraszam Cię do wysłuchania historii o katastrofie w Texas City. 16 kwietnia 1947 rok. Texas City, USA. Na zacumowany statek Grand Camp ładowano mnóstwo saletry amonowej. Miała zostać wysłana drogą morską do Europy, by wspomóc tamtejszą gospodarkę po II wojnie światowej. Ta saletra amonowa używana była najczęściej jako nawóz. Statek nigdy nie dotarł do celu. Co więcej, nie odbił się nawet z amerykańskiego portu. Najprawdopodobniej już podczas produkcji azotanu amonu doszło do poważnych zaniedbań podstawowych zasad bezpieczeństwa. Saletra amonowa była wówczas mieszana m.in. z gliną, parafiną, wazeliną oraz kalafonią. Miało to zapobiec jej zawilgoceniu. Następnie mieszanka była pakowana w papierowe worki i magazynowana w wagonach kolejowych. Na tym etapie doszło do wyjątkowych błędów. Worki były za słabe i podczas załadunku rozdzierały się, co potwierdzali w zeznaniach pracownicy portu w Texas City. Na dodatek podczas transportu towar był wystawiony na wysoką temperaturę, co doprowadziło do zaktywizowania chemicznego azotanu amonu. Według późniejszych zeznań robotników portowych worki były ciepłe. Kolejne etapy załadunku towaru na statki były ciągiem wyjątkowej bezmyślności. Przez problemy z dostarczeniem saletry dokerzy musieli czekać godzinę na otwarcie portu. W tym czasie na workach z wybuchową substancją robotnicy palili papierosy. Nikt nie zwrócił im wówczas uwagi. Na skutki nie trzeba było długo czekać. Po godzinie 8 rano w ładowniach statku Grand Camp pojawił się dym i ogień. Według prowadzących śledztwo po katastrofie główną przyczyną pożaru miał być właśnie niedopałek pozostawiony w jednej z ładowni. Są również teorie, że doszło do celowego działania i podpalenia. Potem wydarzenia potoczyły się bardzo szybko. Nastąpiła reakcja łańcuchowa. Próby ugaszenia pożaru przez straż pożarną spełzły na niczym. Woda zamieniała się w parę wodną, zanim zdążyła dosięgnąć płonącego statku. Parować zaczęła też woda wokół statku, co potwierdziły zeznania gapiów. Problem w tym, że para wodna przyspieszała reakcje chemiczne wewnątrz ładowni. Wraz z rozszerzaniem się pożaru z wnętrza statku zaczęły dochodzić odgłosy niewielkich eksplozji, najprawdopodobniej amunicji karabinowej lub pistoletowej, która również była towarem ładowanym do statku.
Jednak to właśnie para wodna pod ciśnieniem była bezpośrednią przyczyną największej w historii USA eksplozji o nienuklearnym pochodzeniu. Eksplozja nastąpiła natychmiast. Oblicza się, że miała moc około 20% bomby atomowej zrzuconej kilka lat wcześniej na Hiroshimę. W mgnieniu oka śmierć poniosło kilkaset osób, a tysiące zostało rannych. Większość strażaków, ocalał tylko jeden, oraz załogi statku nie tyle zginęła, co wyparowała w wybuchu. Ciał nigdy nie udało się odnaleźć. W promieniu od 100 do 200 metrów od miejsca wybuchu mało co się ostało, a domy w promieniu 1,5 kilometra albo nadawały się tylko do rozbiórki, albo były poważnie uszkodzone. O 9:12 azotan amonu osiągnął temperaturę krytyczną 454 stopni Celsjusza. Siła eksplozji wywołała lokalne tsunami, którego fala zmyła brzegi, porywając stojących tam gapiów. Znajdujące się na brzegu rafinerie ropy stanęły w płomieniach. W Houston, odległym o 60 km, popękały szyby w oknach. Wstrząs dało się odczuć nawet w oddalonej o 400 km Luizjanie. Eksplozja wyrzuciła w powietrze ponad 6000 ton stalowych odłamków, a niektóre z nich pędziły z naddźwiękową prędkością. Wybuch zdmuchnął z nieba nawet dwa samoloty, z których piloci obserwowali pożar. Fala uderzeniowa rozsadziła statek, wyrzuciła w powietrze we wszystkich kierunkach stalowe odłamki, mniejsze lub większe rozgrzane od pożaru i eksplozji. Wyrzuciło je tak wysoko, że zaczęły spadać chyba po minucie. Lądowały wszędzie wokół mnie. Opowiadał George Cash, który pracował w porcie. Od ostrzału tymi odłamkami zginęły dziesiątki robotników portowych, gapiów i przypadkowych mieszkańców. 17-letnia wówczas Ernestine Garza Moreno, która szła wówczas do szkoły, wspomniała: Kiedy poczułam pierwszy wybuch, padłam na ziemię, okryłam się kurtką i modliłam się, żeby Bóg mnie ocalił. Kiedy wstałam, wszyscy wokół nie żyli. Wszyscy poza mną. Miasto wyglądało jak po bombardowaniu dywanowym. Pośród chaosu i destrukcji i krzyków ofiar mało kto zwracał uwagę, że przy nabrzeżu 200 metrów od statku Grandcamp czaiło się jeszcze jedno wielkie zagrożenie. Był tam zacumowany inny okręt transportowy, SS High Flyer. Siła eksplozji zerwała jego cumy i odepchnęła go od nabrzeża. Zatrzymał się dopiero zahaczywszy o inny statek. Załoga High Flyera musiała opuścić pokład, bo dym był nie do wytrzymania, ale dwóch ludzi wróciło po południu, by poszukać rannych. Zorientowali się, że z ładowni okrętu także dochodzi dym. Znajdowały się tam 2000 ton siarki i kolejny 1000 ton saletry. Wrócili na brzeg i zameldowali o tym, ale od razu nikt nie zwrócił uwagi na niebezpieczeństwo kolejnej eksplozji. W końcu znaleźli się ochotnicy, którzy próbowali wypchnąć High Flyera dalej od lądu. Niestety Nie udało się. Okręt eksplodował nocą, 15 godzin po porannym wybuchu. Ofiar było co prawda mniej, bo cała okolica była już ewakuowana, ale wybuch dopełnił dzieła zniszczenia w Texas City. Wielu świadków twierdziło, że ten wybuch był jeszcze potężniejszy niż pierwszy. Znów odłamki rozgrzanej stali spadały na mniej uszkodzone dotychczas części miasta. Jedną z potężnych śrub napędowych High Flyera znaleziono potem 1,5 kilometra w głębi lądu. Katastrofa w Texas City uważana jest powszechnie za najgroźniejszą katastrofę przemysłową w historii USA. Oficjalnie podano, że zginęło 581 osób, z czego 405 udało się zidentyfikować, 63 nie. Pozostałe osoby uznano za zaginione, bowiem wiele znalezionych szczątków ludzkich było całkowicie nie do rozpoznania. Wśród tych ostatnich było 27 strażaków, którzy znajdowali się na pokładzie Grand Campa w chwili wybuchu. Od czasu do czasu pojawiają się spekulacje, że zabitych mogło być więcej i to nawet o kilkaset osób, lecz niepoliczonych, w tym marynarzy z innych krajów, nielegalnych imigrantów z rodzinami oraz podróżnych. Ciekawe, że wśród ocalonych znaleźli się ludzie przebywający w odległości zaledwie 21 metrów od miejsca eksplozji. Ciała ofiar w krótkim czasie zapełniły miejscową kostnicę, a pewna ich liczba została umieszczona w auli szkolnej w oczekiwaniu na identyfikację przez najbliższych. Żeby raz jeszcze zaznaczyć, o jak potężnym wybuchu mówimy. Dwutonową kotwicę Grand Campa siła eksplozji przerzuciła na odległość, uwaga, 2700 metrów, gdzie w miejscu uderzenia o ziemię powstał 3-metrowy lej. Obecnie stanowi on centralny eksponat miejsca pamięci. Główna kotwica o wadze 5 ton przeleciała 800 metrów. Oprócz niewyobrażalnej ludzkiej tragedii skutkiem wybuchu były setki spraw sądowych. W historii prawa USA zapisał się szczególnie zbiorowy pozew przeciwko Stanom Zjednoczonym, w którym oskarżono państwo o zaniedbania w funkcjonowaniu 168 firm zajmujących się produkcją, przechowywaniem, transportowaniem i oznakowywaniem azotanu amonu. Do tego w pozwie zarzucono krajowi poważne uchybienia w zapewnieniu bezpieczeństwa pracy przy niebezpiecznych materiałach. Federalny Sąd Apelacyjny oddalił jednak te zarzuty. Pomimo wielu kontrowersji wokół tego werdyktu, pod koniec lat 50. XX wieku rząd wypłacił prawie 1,5 tysiąca odszkodowań, łącznie obejmujących sumę blisko 20 milionów dolarów. Katastrof na świecie było, jest i niestety będzie niezliczona ilość, dlatego jeśli chcesz posłuchać innej ciekawej historii, kliknij w kartę, która właśnie wyświetla Ci się na ekranie. Przeniesie Cię ona do innej historii oraz zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Cześć!